Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić moich przyjaciół, znajomych, całą rodzinę, e, tych ludzi, którzy towarzyszyli mi, a ja im w szkole podstawowej czy w szkole średniej. Także pozdrawiam was wszystkich. E, e, także chciałbym e, po prostu podzielić się tak pokrótce e, moim, e, moją historią, to czego doświadczyłem. E, pojedziemy trochę w przeszłość do roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, kiedy miałem to dwadzieścia dwa lata, kiedy wydawało mi się, jak to jest napisał wielki pisarz polski, wszelkie znaki na niebie i na ziemi zwiastowały, że po prostu nadchodzi mój koniec. Dopadła mnie depresja, myśli samobójcze, bardzo taki kiepski, emocjonalny stan, nastrój. I tak pokrótce chciałem też zaznaczyć, że wielki udział w wyjściu z tej sytuacji, z tej mentalnej niewoli, z tej depresji miał sam Bóg, Jezus Chrystus, który jest realnym Bogiem, kochającym mnie, czego właśnie w tamtym, w tamtym okresie doświadczyłem. A zaczęło to się tak, że po jakimś czasie pobytu w Kanadzie zachciało mi się, żeby pojechać po prostu do Polski, spotkać się z moimi przyjaciółmi, zobaczyć rodzinę. No i tak się stało. Kiedy przyjechałem, byłem bardzo, byłem przeszczęśliwy, że jestem w ziemi swoich ojców, przodków, że jestem w tym wyjątkowym kraju, który, który tak bardzo kocham, a z którym się rozstałem na jakiś czas. I oczywiście były fajne spotkania ze znajomymi, z przyjaciółmi, z tymi, którzy teraz mnie oglądacie, po części, a po części nie. W każdym bądź razie po prostu ten po- pierwszy pobyt w Polsce był, zaczął się cudownie. Oczywiście były imprezy, różne spotkania, alkohol i tak dalej, ale to po jakimś czasie zaczęło się zmieniać, ponieważ sytuacja, w której się znalazłem tam po drugiej stronie oceanu, zaczęła mnie doganiać, a ja od tej sytuacji bardzo chciałem uciec, chciałem ukryć się od, od samego siebie, jakby odciąć się e, i nie wypić tego piwa, które nawarzyłem. W każdym bądź razie te, te wszystkie fajne spotkania, ten świetny nastrój imprezowy z, z jakimś czasem, po jakimś czasie to wszystko pękało, e, przychodziła świadomość, że, e, że, za, za, że, że moje życie, przyszła świadomość i myśl, że moje życie się skończyło, że, że nie osiągnąłem nic w tym życiu, że jestem całkowicie do niczego, że piwo, którego na, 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 nawarzyłem, nie chciałem jego wypić, to z kolei spowodowało takie emocjonalne stany napięcia, stany lękowe, Depresje po prostu, przy, przychodziły po jakimś czasie myśli samobójcze. Żeby uciec przed sobą, przed stanami lękowymi, depresyjnymi, próbowałem sprawdzonych środków, alkoholu, narkotyków i to na jakiś czas dawało ucieczkę, dawało jakby poczucie, że nie jest tak źle, że jakoś to będzie. Kiedy jesteś na haju, kiedy jesteś pod wpływem alkoholu, wszystko wydaje się, że, że będzie fajnie, jaka to jest, jaka to jest klimaks tego wszystkiego w tym czasie. Ale kiedy rano budziłem się w domu, w Adamowie, przychodziły wstrętne myśli, które mnie oskarżały, że jestem do niczego, że zmarnowałem swoje życie, że marnuję innym ludziom swoje życie, że po prostu najlepiej, żebym z sobą skończył, bo nie ma dla mnie przyszłości, nie ma w życiu radości, nie ma miłości, nie ma pokoju. I jak człowiek, który znajduje się w takim stanie, może z takiego stanu wyjść? Myślałem, pójdę do psychologa, ale tak, pomyślałem sobie, pójdę do psychologa, zrobi ze mnie jeszcze większego wariata niż jestem. Bałem się tego. Z drugiej strony ucieczka przed sobą, przed, przed samym sobą nie prowadzi nigdy do niczego, do nikogo nie, nie doprowadziła. Potrzebowałem czegoś, potrzebowałem pomocy w tamtym czasie i dziękuję moim przyjaciołom i rodzinie. Wiecie, kim wy jesteście dla mnie i, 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 i ci ludzie, którzy oglądają ten film, wiecie, którzy ludzie znaliście mnie w tamtym czasie, widzieliście, jaki chodziłem zdołowany, jaki chodziłem smutny, nie byłem sobą, szukałem ratunku, nie wiedziałem gdzie, próbowaliście mi po, pomóc, ale to było jakby po, po, poza waszymi możliwościami, ani też moimi przyjęcia tej pomocy. Za, za tą pomoc, którą mi okazaliście, dobre słowa, dobry czas, serdecznie dziękuję, ale wiedziałem, że potrzebuję tego czegoś. Kiedy byłem małym chłopcem, klęknąłem w swoim domu przed krzyżykiem, który wisiał na ścianie i powiedziałem takie zdanie: Boże, jeżeli jesteś, to ja chciałbym Ciebie znaleźć. Ale to było, kiedy miałem dziesięć, może dwanaście lat. Kiedy miałem dwadzieścia dwa lata, wydawało się, że raz, Boga nie ma, poza tym nie doświadczyłem Jego nigdy tak w swoim życiu, wołając do Niego i otrzymując odpowiedzi na modlitwy, czy w jakiś inny sposób. Słyszałem dużo o Jezusie. Wiadomo, jako Polak zostałem wychowany bardzo w religijnym domu, uczęszczałem na pielgrzymki, ale kiedy przyszły, kiedy przyszedł ten moment, kiedy człowiek wchodził w lata nastoletnie i szukał prawdy, szukał tego czegoś, takiego fundamentu, szukałem zawsze czegoś takiego, takiego potężnego absolutu, który byłby piękny, który byłby tak cudowny, w którym by nie było ani jednego grama, nawet pół grama jakiejś skazy albo plamki, czegoś, żeby po prostu nie wiem, czego szukałem. Myślałem, że to jest Bóg. Ale kiedy przyszły te myśli samobójcze, depresja, kiedy przyszło, przysz, przyszło stawianie czoła yy, rzeczywistości, w której się znalazłem, To nie miało żadnego znaczenia i sensu. Te informacje o Bogu, że On się urodził, że przyszedł, że umarł na krzyżu, że jego mama nazywała się Maria, że powołał dwunastu apostołów, że tam coś kiedyś się w Izraelu stało. I teraz jak to się miało, jak to się miało imać do mojej sytuacji? Człowiek, który ma dwadzieścia dwa lata, który praktycznie rozpoczyna życie, sam siebie skazuje na zagładę. Mój bliski kolega, Klon, spotykaliśmy się w tym czasie. On mówił: słuchaj Sebastian, życie jest do niczego, nie ma sensu, jest tylko cierpienie, nie ma miłości, pokoju, radości. Był w podobnym stanie jak ja. I wtedy padło straszne słowo z moich ust. Mówię: Marek, ja ci nie mogę pomóc. Jestem w tej samej łódce razem z tobą. Moje życie jest do niczego. Jestem cały czas smutny, uciekam od siebie. Jeżeli chcesz, to zrób to. Przyszedł dzień, kiedy on jeszcze mówił takie zdanie. On mówił takie zdanie: pokonany samuraj nie wraca. I przyszedł dzień, kiedy byłem na jego pogrzebie i wiedziałem, płakałem. Oczywiście była to osoba, którą znałem od piątego roku życia, która w tragiczny sposób zakończyła swoje życie, a mówiła o tym tragicznym końcu, który nadchodzi, i we dwóch wiedzieliśmy, że ja nie mam dla niego pomocy, on nie ma dla mnie. Jedziemy w tym samym wózku, wiedziałem, że ja jestem następny w kolejce. Za chwilę wybije stacja z napisem cmentarna w Adamowie i ja tam spocznę obok niego, gdzieś tu, czy tam, obojętnie gdzie mnie pochowają. Człowiek, który jest skazany na porażkę. W momencie, w którym powinien startować i cieszyć się życiem. Powinien wiedzieć, mieć cele, powinien wiedzieć, jak sobie radzić w każdej sytuacji. Nie wiedziałem, jak sobie poradzić. Trzymałem telefon od mojej dziewczyny w Kanadzie. Ona mówi: słuchaj, znalazłam Boga w swoim życiu. A ja mówię: jeżeli ty znalazłeś Boga w swoim życiu, to do czego ja ci jestem potrzebny? Taka mądrość filozofa Adamowskiego. Czas mijał, było coraz gorzej, aż pewnego dnia, pewnego dnia e, postanowiłem wrócić, wrócić do Kanady. E, wróciłem, tata mi ufundował one-way ticket, e, wracawszy do, do Kanady. Nie wiedziałem dalej, co z sobą zrobić. E, stan był taki sam jak w Polsce. E, moja dziewczyna zaprosiła mnie na spotkanie do kościoła i kiedy siedząc w tym kościele na nabożeństwie, siadł, siedząc w tej ławce, pomyślałem sobie, jeżeli to nie jest to, to ja wszystkiego w życiu spróbowałem i to naprawdę nie daje mi żadnej satysfakcji, tej głębokiej satysfakcji, nie daje mi spełnienia, nie daje mi pokoju, nie daje mi radości, nie czuję miłości, nie, nie czuję, że jestem kochany, że mogę kochać, nie czuję pokoju, a jest przecież powiedziane, że Jezus Chrystus jest księciem pokoju.
Że jest miłością Bożą, że jest spełnieniem, że daje ludziom spełnienie, że po to przyszedł. Jak mówi list do Hebrajczyków, że Jezus Chrystus złożył raz na zawsze doskonałą ofiarę za grzech, za mój grzech. To mój grzech był powodem tego, że stan emocjonalny był tragiczny. To mój grzech spowodował to, że chciałem się zabić, nie chciałem spojrzeć rzeczywistości oko w oko, nie chciałem zostać ojcem, nie chciałem zostać mężem, bałem się bycia ojcem, bałem się bycia mężem, bałem się tego, co życie przyniesie. Nie, nie, myślałem, że sobie nie poradzę, że jestem do niczego, że tak mało znaczę, że jestem nikim. I wybiła piękna data dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Pojechałem na Wigilię do moich rodziców. Byłem sam w samochodzie. Uczęszczałem już wcześniej do Polskiego Kościoła Pełnej Ewangelii. Słyszałem świadectwa ludzi, którzy mówili, że Bóg realnie za, zaingerował do ich życia, że zaczynał zmieniać ich życie. Ludzi, którzy mieli problemy z samobójstwem, z depresją. Te sytuacje zostały w momencie zmienione. Rodziny zostały scalone. Były świadectwa uzdrowień, uwolnień od opresji demonicznych. Te rzeczy, ja już o tych rzeczach wiedziałem. I wtedy pomyślałem sobie w tym samochodzie, będąc sam na sam, tak szczerze powiedziałem Bogu: Boże, jeżeli Ty jesteś, jeżeli jesteś taki, jak ci ludzie opowiadają, to weź moje życie w swoje ręce, bo ja go nie chcę. Ono jest do niczego, jestem zraniony i ranię innych ludzi. Wtedy się rozpłakałem i to było, to był, to był, to był ten przełomowy moment, kiedy doświadczyłem realności Jezusa Chrystusa w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Nie tam kiedyś w Jeruzalem, dwa tysiące lat temu coś tam się stało, teraz w, w moim czy w twoim życiu to nie ma znaczenia. To, to tam, tam się stało, miało kolosalne znaczenie. Nie tylko w moim życiu, nie tylko w twoim życiu, ale w życiu całej ludzkości. Chrystus zamieszka w moim sercu. Depresja, lęk, myśli samobójcze, poczucie bezsensu. Człowiek Sebastian Jodełka, który był zniewolony przez swój grzech, przez depresję i myśli samobójcze, za chwilę momentalnie poczuł pokój, poczuł miłość i, pokój, i poczuł radość. Wiedziałem, że coś się stało. Wiedziałem, że ta sytuacja po tej modlitwie, nie wiedziałem, czy ona była teologicznie poprawna, czy nie, od jednej modlitwy cały ciężar, cały, cały ten, cały ciężar i cały ten syf związany z tą depresją, z, po, z niskim poczuciem wartości, z tym, że jestem nieudacznikiem, to wszystko Odeszło. Ze smutku w moim umyśle, w moim sercu po prostu panowała radość, panował potężny pokój. Ja czułem, jakby moja głowa była zro- zrobiona z takiego materiału, że nie było ani jednego pocisku diabelskiego, który mógł to prze- przepenetrować. Po raz pierwszy w życiu, jako dwudziestodwuletni chłopak, albo no mężczyzna, albo prawie mężczyzna, e, zależy e, od e, whatever. Kiedy miałem dwadzieścia dwa lata, po raz pierwszy doświadczyłem pokoju, miłości i radości. Bóg zabrał całkowicie depresję, dał mi radość. Zacząłem wchodzić w, w euforii. Po, jest napisane, że pokój Chrystusa, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie. Tego zacząłem doświadczać. Ja jeszcze nie wiedziałem, co jest napisane w Nowym Testamencie. Znałem tylko ogólnie, że jest coś takiego jak Biblia i tak dalej, wiadomo, ale nigdy się nie, nie, nie interesowało, nie miałem takiego, yy, takiego ciągu, żeby to czytać. Kiedy, kiedy zacząłem czytać Ewangelię, yy, okazało się, że Chrystus po prostu jest niesamowitą postacią. Jego, jego zwracanie się do ludzi, rozwiązanie ich problemów, bycie z ludźmi. Po prostu byłem cały czas pod wrażeniem Jego osoby. A, ca- a studiując to, to poznając właściwie Ewangelię, poznałem to, że zaczęło się coś we mnie przemieniać. Człowiek, który myśli, że rozwiązaniem jego problemów będzie samobójstwo, nagle po jednej modlitwie ma pokój, miłość i radość, ma pokój tak potężny, że je, nie jest te wszystkie sytuacje, które kiedyś mogły go wyprowadzić z równowagi, go nie wyprowadzają. Żadne wulgarne słowo nie wychodziło z moich ust. Ja przeklinam od, od piątego roku życia. Ciocia mnie nauczyła różnych takich rzeczy. To mi towarzyszyło, jak towarzyszy wielu Polakom. To jest grzech. No ale kto tam takie tam przeklinanie, palenie czy upijanie się nazywa grzechem? Przecież wszyscy tak robią. Może nie wszyscy, ale większość. W każdym bądź razie człowiek zamknięty w klatce z napisem depresja wychodzi, wybuchają kraty, przychodzi żywy Bóg, bierze moje życie w swoje ręce i zamiast smutku daje mi radość, zamiast niepokoju daje mi pokój, zamiast niskiego samopoczucia daje mi poczucie to, że ja jestem kochany przez Niego. Że Bóg nie jest jakąś historyjką wymyśloną, żeby straszyć małe dzieci albo ludzi, którzy boją się śmierci, wymyślili sobie jakąś tam Biblię, wymyślili sobie jakąś religię, wymyślili sobie jakąś doktrynę i wiarę, tylko po to, bo nie wiedzą, co będzie później. Ja wiem, co będzie później. Wiem, co będzie później, kiedy, w, kiedy stanę twarzą w twarz z Bogiem, kiedy moje ciało zostanie złożone do trumny i pochowane w grobie, ja wiem, gdzie ja będę.
Ma, miałem pewność zbawienia. Ja wiedziałem, że Jezus mówi prawdę, nie tylko, że Jezus jest prawdą, tą prawdą, tym czymś wielkim, tym absolutem, którego szukałem, którego nie potrafiłem zdefiniować. Ten absolut stanął twarzą twarzą z moim życiem. Powiedział: Seba, ja ciebie kocham, ja ciebie błogosławię, ja ci nie pozwolę umrzeć, ja ciebie wybrałem. I tylko dlatego mówię o tym, bo wiem, że są ludzie, którzy być może oglądają to, albo będą oglądać, albo wasi znajomi, czy ktoś w rodzinie ma depresję, ma myśli samobójcze, nie wie, po co żyje, nie wie, jaki jest te, tego cel. Religia, jakakolwiek chrześcijańska czy nie, jest za mała, ma za krótkie rączki i nóżki, żeby wyrwać cię z depresji. Jedna modlitwa, szczera, ze łzami w oczach, do Boga, o którym nie miałem pojęcia, czy jest mną zainteresowany. Czy jest zainteresowany kimś takim jak Sebastian Jodełka z Adamowa? Okazało się, że jest zainteresowany. Nie tylko, że jest zainteresowany, ale odpowiedział na moje pytania o celu i o sensie mojego życia, o tym, że kim jestem. Okazało się, że jestem stworzony na jego obraz i podobieństwo. Okazało się, że dwa tysiące lat temu na krzyżu On przybijał moje zranienia i przybijał do tego krzyża mój grzech, żebym był wolny od swoich zranień emocjonalnych z domu, ze szkoły, obojętnie skąd i obojętnie skąd ty masz swoje zranienia, obojętnie kto je spowodował, czy one się stały w domu, czy w kościele, czy w pracy, obojętnie. Możesz być od tych ranień z, z, uwolniony. Te zranienia i twoje grzechy nie, mo- nie muszą mieć nad tobą władzy. Możesz żyć szczęśliwym życiem, obojętnie czy będziesz bardzo popularny i bogaty, albo nie będziesz popularny i bogaty, możesz mieć spełnienie i pełnię. Masz pokój z Bogiem w Chrystusie, pokój z sobą i pokój z innymi ludźmi. Jezus powiedział, pokój mój wam daję. To nie jest jakieś religijne hasło, to jest rzeczywistość, której doświadczyłem i doświadczam i będę doświadczał, a w pełni doświadczę wtedy, kiedy zamkną się moje oczy. A moja duch, dusza i duch, mój duch, ten, ten, ten prawdziwy Sebastian Jodełka odejdzie z tego świata do wieczności, w której Jezus będzie na mnie czekał i czeka. Tym krótkim przesłaniem, swoim świadectwem, historią chciałbym zachęcić każdego, kto ogląda ten filmik. Możecie go zinterpretować jak tylko chcecie. Może wam się podobać, może wam się nie podobać, ale jedno jest pewne. Jezus Chrystus wraca. Przyszedł pierwszy raz jako baranek Boży, aby zgładzić mój grzech i twój grzech. A kiedy przyjdzie po raz drugi i wszystkie znaki na niebie i na ziemi, cały dwudziesty czwarty rozdział Ewangelii Świętego Mateusza wskazuje na to, Że urodziłem się i wy urodziliście się między Jego, po Jego pierwszym przyjściu, a przed Jego drugim przyjściem. Przyjście Jezusa jest coraz bliższe. Wszystkie wojny, trzęsienia ziemi, choroby, nasilenie tych rzeczy. Nasilenie. I one się będą nasilały jeszcze bardziej. Wskazują na to, że On przychodzi. A kiedy przyjdzie drugi raz, On już nie przyjdzie jako baranek paschalny złożony za twój mój grzech. Przyjdzie jako lew z Judy. Przyjdzie jako wybawiciel i zbawca. Jeżeli nie jesteś z Nim pojednany dzisiaj, jeżeli chcesz zostawić swoje stare życie i za- zacząć żyć nowym życiem, w którym jest pokój, w którym jest miłość, w którym jest radość, w którym jest zrozumienie, że możliwość przebaczania, nie ukrywania swoich grzechów, ale wyznawania ich bezpośrednio Bogu, ich pozostawiania. Podejmij tą decyzję i pójdź z Nim. Zrób Bogu w pewnym sensie wyzwanie. Ja nie wiedziałem, że po tej modlitwie moje życie ulegnie zmianie. Nie wiedziałem. Nie wiedziałem, zaryzykowałem. Nie byłem przekonany do tego, czy On jest, czy Go nie ma. Ale moje życie i życie setek tysięcy ludzi na całym świecie potwierdza jeden fakt, że Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem, jest Bogiem, jest Zbawicielem i potrafi wyrwać człowieka z najgorszych tarapatów i postawić go w lepszym miejscu. A to lepsze miejsce to bliska relacja z Nim. Kiedy wiesz, że twój grzech jest przebaczony, kiedy wiesz, że żadne zranienie, które wyrządzili ci ludzie, celowo czy niecelowo, nie ma już nad tobą żadnej władzy emocjonalnie. I wiesz, że kiedy zamkniesz swoje oczy, kiedy wydasz swój ostatni oddech, On po tamtej stronie będzie czekał na ciebie z otwartymi ramionami. Ja jestem dobrym pasterzem, powiedział Jezus, kładę moje życie za owce. Moje owce słyszą mój głos i, je rozpozna- i go rozpoznają. I idą za mną, a ja je wyprowadzam w miejsce, gdzie mają wszystkiego pod dostatkiem. Życzę wam i sobie jeszcze głębszego poznania Jezusa Chrystusa, tego, abyś mógł się na nowo narodzić, tak jak ja się na nowo narodziłem w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. I teraz nie żałuję tych rzeczy, które mnie spotkały, nie żałuję tego piwa, które na, na, nawarzyłem, a nie chciałem go wypić. Nie żałuję żadnego zranienia, nie żałuję tego, po prostu te rzeczy doprowadziły mnie w pewnym sensie do, te, do, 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 do jednego miejsca w kozi róg, że wiedziałem, że albo Bóg, albo śmierć. Wybierz Boga, wybierz Chrystusa, abyś miał życie wieczne z Nim. Jezus nie jest zabawą w Kościół chrześcijański, niechrześcijański, taki czy inny.
Niebiosa niebios nie są w stanie go ogarnąć, a co dopiero jakaś teologia taka czy inna. A możesz go doświadczyć, nie będąc w ogóle teologiem. Możesz doświadczyć Jego działania, Jego pokoju, Jego miłości. To są niesamowite rzeczy. Dlatego kończę już to krótkie przesłanie, moje świadectwo. I tyle. Chciałbym się też z wami kiedyś spotkać w Polsce, powspominać stare czasy, czy może w jakimś innym miejscu, porozmawiać sobie zwyczajnie. Nie musimy rozmawiać o Bogu, nikogo nie będę na siłę nawracał, ani zachęcał do tego czy do tamtego, ale świadectwo moje jest takie. Byłem zaginiony i umarły, a On mnie znalazł i ożywił. Możesz doświadczyć realnie Jezusa Chrystusa w swoim życiu, jeśli tego chcesz. Nie baw się w religię. Religia cię nie zbawi. Religia ci nie da pewności zbawienia. Religia jest za to za słaba. Obojętnie jakiej marki. Zbawienie, spełnienie, szczęście, pokój, miłość i radość jest w Jezusie Chrystusie i tego ci życzę.